Co tu dużo mówić. Wspaniałym zakończeniem tych igrzysk, ale jak powiedziałem, jest trudno. A to nasza czwórka. 1,88 m wzrostu. Klub Sportowy Lublinianka. Marek Krawczyk, 1,85 m wzrostu, 20 lat. Popłynie oczywiście na drugiej zmianie żabką. I na trzeciej, najbardziej utytułowany, Rafał Szukała, najstarszy, 25 lat. A potem zakończy Bartek Kizierowski, który już tu pobił rekord Polski na 100 metrów kraulem. Ale musi popłynąć jeszcze szybciej, łatwo powiedzieć musi. To wszyscy oni muszą popłynąć w granicach swoich rekordów, żeby myśleć o jakimś fantastycznym osiągnięciu. Na pierwszym torze Japonia, na drugim Rosja, trzecim Niemcy, czwarty Stany Zjednoczone, piąty Węgry, szósty Australia, siódme Polska, ósmy Izrael. Mariusz Siembida rano w eliminacjach pobił na tej pierwszej zmianie rekord Polski na 100 metrów grzbietowych. Siódmy tor. I mistrz olimpijski na 100 metrów grzbietowym Jeff Rouse już na pierwszym miejscu. On zapowiadał tutaj pobicie rekordu świata na tej pierwszej zmianie. Dobrze ruszył Mariusz, równo ze swoimi największymi rywalami. Po lewej ręce Polacy będą mieli Australijczyków i to na pewno będzie dla nich znakomity doping. Dobrze płynie Siełko, który rano w eliminacjach nie płynął, ale Amerykanie oczywiście prowadzą, bo Jeff Rouse jest w tej chwili najlepszym pływakiem na 100 metrów stylem grzbietowym na świecie. Fantastycznie płynie Amerykanin, dobrze trzyma się Mariusz, bardzo dobrze płynie Polak. Amerykanie z przodu, a potem Polak i Rosjanin Siełkow. Taka jest kolejność po 3/4 dystansu pierwszej zmiany sztafety 4 razy 100 metrów stylem zmiennym. Pierwszy Amerykanin, potem cała stawka, ogromnie wyrównany skład. Amerykanie prowadzą. I już Amerykanin 53,95, nie ma rekordu świata, ale jest wspaniały czas. 55,82, fantastycznie popłynął Siembida, bijąc rekord Polski. Drugi rekord Polski już Mariusza Siembidy dzisiaj w sztafecie. I teraz Marek Krawczyk. Dobrze Polska. Bardzo dobrze trzymają się Polacy, Amerykanie daleko z przodu, ale to było wiadomo. Mówiłem Państwu, czterech innych pływaków było rano, a dzisiaj płynie wieczorem już inna sztafeta. Tylu wspaniałych zawodników mają Amerykanie i oni oczywiście wygrają tę sztafetę. A potem jest bardzo zacięta walka. Na którym miejscu kończy Krawczyk, to będzie ważne, bo potem mamy przecież Szukałę i na końcu tego młodego Bartka Kizierowskiego. Wszyscy równo, tu będzie do końca walka o srebrny i brązowy medal. Wygląda to wspaniale na czele. Jeden zawodnik ciągnie potem całą ławę wspaniałych pływaków. Marek Krawczyk na szóstym, może na piątym miejscu, trudno powiedzieć w tej chwili, ale za chwilę Rafał, od niego będzie zależało bardzo dużo i już w wodzie Rafał Szukała.
Polska na siódmym, niestety na siódmym miejscu. Wyprzedzamy tylko Izrael, ale Rafał Szukała na pewno teraz dogoni rywali. W sztafecie amerykańskiej na trzeciej zmianie Henderson, w sztafecie węgierskiej Horwath, w sztafecie niemieckiej Keller, a rosyjskiej ten niesamowity Pankratow, który dogonił Amerykanina, chociaż brakuje mu jeszcze medal, zdecydowanie wyprzedził pozostałą stawkę rywali. Henderson, jego już nikt nie dogoni i Pankratow, który wyprowadził sztafetę rosyjską na drugie miejsce, a przecież tam potem będzie płynął na ostatniej zmianie Popow. Dobrze płynie, bardzo dobrze płynie Rafał, ale niestety jest bardzo ciężko, żeby zbliżyć się do trzeciej i czwartej pozycji. Obok niego ten Miller, którego pokonał na 100 metrów delfinem i Bartek Kizierowski. Ciężko będzie walczyć o szóste miejsce. Amerykanie z przodu. Hal nie da sobie wydrzeć zwycięstwa, chociaż Popow rozpoczął fantastycznie, ale to jest już ogromna odległość, to jest przepaść. Tu będzie rekord świata. Amerykanie, Rosjanie, a Bartek Kizierowski walczy o szóste miejsce. Amerykanie daleko z przodu, kończą te wspaniałe dla siebie igrzyska w pływaniu 13. złotym medalem. Popow wyprowadzi sztafetę rosyjską na drugie miejsce, to widać w tej chwili na trzecim prawdopodobnie Niemcy i Zikarski. A nasza sztafeta chyba na siódmym miejscu. Nie udało się, walczyli wspaniale. Jest fantastyczny rekord świata i jest na drugim miejscu Popow i na siódmym Bartek Kizierowski w czasie 3:41,94, a więc nieco gorszym od rekordu Polski, ale lepszym od porannego rekordu, który pobili nasi zawodnicy. Tak jak powiedzieliśmy, będzie bardzo trudno walczyć o to siódme miejsce, bo rywale jednak mieli jeszcze w zanadrzu większe atuty, zmienili składy. Amerykanie aż czterech, Rosjanie trzech, Niemcy dwóch i taka była kolejność pierwszej trójki. Fantastyczny rekord świata na zakończenie zawodów pływackich w Atlancie. Coś niesamowitego, co tutaj się działo. 3 minuty 34,84, o ponad 2 sekundy. Proszę Państwa, w czasach, kiedy bije się rekordy o setne ułamki sekund, 2 sekundy dołożyli Amerykanie, ale cała czwórka płynęła wspaniale. Na drugim miejscu Rosja, na trzecim Australia, która pobiła rekord Australii. Na czwartym jednak Niemcy w ostatniej chwili Zikarski przegrał z tym naszym Australijczykiem z Gdyni Klimem. Na piątym Japończycy, szóstym Węgrzy, siódmym Polacy w granicach rekordu Polski, przepraszam, i z rekordem Polski Mariusza Siembidy na pierwszej zmianie.